Wyszedłem z kina, przyjechałem do domu, usiadłem na kanapie po to, by jak najszybciej opowiedzieć Wam o filmie Strefa interesów. Strefa interesów jest filmem miażdżącym, wstrząsającym, wbijającym w fotel. Jest filmem o Holokauście, o Auschwitz, ale zaufajcie mi, innym niż wszystkie. Jest filmem o komendancie, który pracuje w Auschwitz, a który wraz ze swoją rodziną mieszka w domu z ogródkiem tuż obok obozu koncentracyjnego. To tak dosłownie. A tak szerzej, Strefa interesów jest o perfidnej obojętności, o przedkładaniu własnej wygody, własnego świętego spokoju nad dramat, który dzieje się wokół, o odwracaniu wzroku. Ten film ma słabsze momenty, zwłaszcza wtedy, kiedy akcja wychodzi z tego ogrodu, wychodzi z tego domu, ale one są tak rzadkie i naprawdę tak nieistotne, że nie ma co o nich gadać. Dwójce głównych bohaterów, a zwłaszcza żonie komendanta, zadałbym jedno pytanie. Jak możesz tak żyć? Jak możesz tak funkcjonować? Słuchajcie, nie odwracajcie wzroku. Nie tylko od tego filmu.